Ten jeże jew? Odyseusze.
Odcinek 27.
Jako że Helios był już na tak zwanym chodzie, to i Gienek powrócił do jego, że tak powiem, osobistości mocno medialnej. Aby oczywiście sprawę do końca wyjaśnić. Okazało się, że Helios rzeczywiście gwiazdą w telewizorni greckiej był. Przez dni prawie 3. Mało tego, wśród wielkiej rzeszy turystów, nie tylko niemieckich, a przybywających nad kanałem korynckim gwiazdą został. I to nie byle jakiego formatu, albowiem, no co jak co, no to dokonał nad kanałem korynckim czynu, który postrzegany był przez zgromadzonych jako pewnego rodzaju cykliczną wręcz atrakcję turystyczną wpisaną w to właśnie miejsce. Okazało się, że Helios to taternikiem jest, ponoć i mocno znanym w środowisku górskim łazikiem. Gdzie znajdziesz takie Tatry jak u nas? No gdzie? Pytał z rozrzewnieniem. No gdzie? W Himalajach są podobne, tylko tam kurwa oscypków nie ma. Sam sobie na to pytanie od razu odpowiadał. Z Krakowa to łobuz był. Żonaty człowiek i mimo, że on edukację na szkole podstawowej skończył, no to za małżonkę to panią doktor medycyny posiadał, którą za kawalerki to po górach mocno za sobą ciągał. Obecnie jednak coś tam między nimi nie za halo było, a poza tym to on chcący koniecznie zostać w przyszłości alpinistą, a nawet i himalaistą. Na potwierdzenie swoich słów wyjebał z tego swojego plecaka na posadzkę masę żelastwa, lin i innych tam grubych szpagatów, dodatkowo kask na łepetynę z latarką na czole, nakładki na buty, takie z gwoździami oraz maleńki kilof, nie wiadomo dlaczego nazywany czekanem. No kilof to przecież był tylko taki jakby dla dzieciaków to był kilof, a kilof to wiadomo jedyna rzecz, która jednym uchem do głowy człowiekowi wchodzi, a drugim wychodzi i tam zostaje. No w każdym bądź razie w tym jego plecaku to tylko sznurków do skurwysyna i jakiegoś tam żelastwa było. Co jak co, Helios po naszych, a i czesko-słowackich górach, no to ostro śmigał, a nawet osobiście to ponoć znał i Kukuczkę. Takiego jegomościa, co to w Himalaje chodził, aby tam na jakiegoś Mount Everesta włazić, no a i kto wie, czy tam na tej poważnej górze to klocka on nie stawiał. Oczywiście jak na światowego himalaistę przystało, to nie napinając się zbytnio podczas srania na wysokości prawie 8 kilometrów.
Jak do tej pory, no to tylko mieliśmy ten zaszczyt, aby widzieć tylko jak kandydat na himalaistę, no to pawia w wyrku elegancko puszczać potrafi. No gdyby tak szurnął jeszcze z garnucha, to kto wie, może i bylibyśmy świadkami, jak taternik sra w śpiwór. Jak twierdził Helios, to na granicy greckiej celniki to coś mocno byli tym Heliosa bagażem zbulwersowani. Albowiem, no jak do tej pory, to Polacy z puszkami, ciuchami, innym tam dobytkiem na zbiór pomarańczy jechali. A tu jakiś kretyn z takim tałatajstwem wspinaczkowym to się na granicy pojawił. No ale skąd mieli wiedzieć, jakie to plany w stosunku do Grecji miał akurat Helios? A Helios? No świat chciał zadziwić mocno i na kolana pospólstwo w takim Koryncie to rzucić. W planach bowiem miał do mostu nad tym kanałem przywiązać jakiś tam alpinistyczny sznurek i do lustra wody elegancko, a i z gracją zjechać, a potem wleźć z powrotem na górę. Gdzieś tam wyczytał, że do lustra wody jest 78 metrów, te swoje sznurki na taką długość powiązał i do takowej atrakcji był gotów. Odczekał, aż w tym kanale się łajba pojawi, turysty piać z zachwytu będą, a on tuż przed tym statkiem zjechać miał, a potem na górę z powrotem dać dyla. No, co by sławnym być i bohaterskim mocno. Sznurka czy też linę przywiązał za balustradę i poszedł Helios w dół jak jakiś tam Tarzan, co to po dżungli z gołą dupą, a i w towarzystwie pawianów po drzewach skakał. W planach Heliosa było, że ma podczas tego zjazdu do kanała to nogami wody dotknąć. Niestety, albo sznurek alpinistyczny był już rozciągnięty, może i krajowy ten sznurek był, lub on się w rachunkach to jebnąć musiał. Ewentualnie wody w kanale przybyło lub most się obniżył. No w każdym bądź razie Helios zamiast nogami wody dotknąć, to przyjebał w tą wodę jak worek z kamieniami, po czym znikł pod wodą i to przed zbliżającym się nawet pokaźnych rozmiarów parostatkiem czy innym tam okrętem. No i dym na górze był jak skurwysyn. Zebrani turyści zaczęli łapami machać na tym moście, ryja w różnych językach świata drzeć, to i dziękować Neptunowi, że ten cały admirał tej łajby załapał, że coś nie zahalo w tym kanale. Helios co prawda po chwili wypłynął, ale mało brakowało, aby go ta łajba przerobiła na jakiś tam grecki paprykarz. Jakoś Heliosa wyciągnęli na tą łajbę, po czym Helios po tym sznurku na tego mosta wrócił. Taki był skubaniec biegły w łażeniu po linie do góry. Na górze czekała już na niego policja i wojenne, którzy też tego mosta tam pilnują. W przeciwieństwie do mundurowych, to turyści zgromadzone na moście bili Heliosowi brawo, a nawet chcieli mu wręczyć czapkę pełną kasy zebranej błyskawicznie wśród zgromadzonej publiczności.
Czapki z kasą mundurowe to jednak zabrać mu nie pozwolili. Za to skuli go błyskawicznie i powieźli do Aten. Już nazajutrz Helios stanął przed surowym spojrzeniem sędziego, który to zarzucił jemu wprowadzenie niebezpieczeństwa w żegludze morskiej i co ciekawe, to widowni na tej sali sądowej było do zajebania. Helios, niczym gwiazda w błyskach fleszy, udzielał wywiadów i pozował do fotek. Znalazł się nawet dziennikarz, który zapewniał, że jest w posiadaniu tej czapki pełnej kasy zebranej przez turystów. Czy to zainteresowanie, czy też szum medialny, a może wyczyn alpinistyczny Heliosa spowodował, że jego czyn to uznano tylko za wybryk chuligański, czyli nie rozstrzelano go z jakiegoś tam pancernika, ani też nie powieszono na maszcie, tylko przez miesiąc Helios zamiatał jakiś tam plac w Atenach i po sprawie, a mógł do pierdla trafić lub na kopach w dupę wywalony do kraju zostać. Ten grecki dziennikarz musiał mieć w chałupie tweedową marynarkę, a może i melonik, bo okazał się dżentelmenem, skoro, no rzeczywiście, tę czapkę kasiory Heliosowi przekazał. I ponoć to niezła sumka była. Pieniądze jednak szybko się skończyły, no i Helios ruszył na poniewierkę po Grecji, łapiąc się różnych dorywczych robót, trafiając w końcu do tej pakamery archeologów, w której to znalazł go właśnie Tulipan. Elka była Heliosem i tym jego bohaterstwem no wręcz zachwycona, tym bardziej, że wpatrzony w nią dalej jak w anioła Helios był. Już jej nawet obiecał, że jakby co, no to ją w Himalaje zabierze i zajebiste góry pokaże. Iwonce Robercika też już konkretnie odjebało, bo rzuciła się Heliosowi na szyję, oświadczając, że gdyby ona miała takiego chłopa, to by nawet i z nim poszła na jakiegoś tam ziejącego ogniami piekielnymi wulkana by poszła. Robercik skwitował jej euforię słowami, aby jej no to już kurwa więcej nie polewać, bo zaczyna baba pierdolić od rzeczy. Poza tym to Robercik był pełen podziwu, że Helios to z Krakowa jest, gdyż, jak twierdził, gdyby on to był z Nowej Huty, jak jego Iwonka, to by się niczemu nie dziwił, ponieważ w Nowej Hucie to do skurwysyna jest takich magików, których to na odjebanie podobnego numeru na moście to by stać było. Ale że w Krakowie taki czub się kurwa znalazł. No to już prawie cud jest. Nawet u niego, znaczy się u Robercika na Śląsku, to takiego kozaka ciężko by było znaleźć. A co jak co, to jak twierdził, jebniętych tam na umyśle, to akurat też nie brakuje.
Podchwycił ten temat i Jędrek, twierdząc, że jego szwagier to wlazł na komin ciepłowni, ale... No jaki to tam z niego kozak, skoro gdy na górze będąc w dół spojrzał, to się w portki zesrał i musieli go strażaki zasranego z tego komina ściągać. Ale sławnym się stał na całą okolicę i nawet zaimponił jego siostrze, skoro ona za niego wyszła. A potem